No, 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 no. Hit him, hit him, he has more HP! Good, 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 good. That's the way to finish the tank. That's the way to finish the tank, fellas. That's the way. You see? You see, fellas? That's the way.
Bo to jest kurwa dramat. Jebane gówno niecelne. 280 od batczatynki. No kurwa no! Co to w ogóle ma być? Do zagrania.
Czyżbym dzisiaj wyszedł na plus w końcu? No way, nie chce mi się wierzyć. Dobra, widzowie. Kończę. Nie gram Karo. Następny stream z Karo jest w momencie, kiedy wrócę z tych wakacji, nie? To jest dla mnie niepojęte. Jak za każdym jebanym razem ja dostaję przebicie od lodówki. To jest kurwa nienormalne.
Jo, to ja dziękuję, że oglądałeś. To jest przyjemność dla was streamować. 622! No koń zawsze zbiera ładnie od arty. To jest taki pojazd, że jak ja widzę konia, to od razu walę konia. Ładny strzał Lewandowskiego.
Czy w tym będzie... Nie no, dlaczego nie ma żadnego niszczyciela tam? Bardzo niedobrze. O kurwa. Serio. Gówno jebane. Nie no, kurwa.
A bo ty lighta nie wziąłeś? Ja pierdolę.
Nie, ja Suska wziąłem.
<laughs> Dominik się boi, bo dostał na pizdę i za 800 w ostatniej bitwie i
To spota mam, no i chuj. Biją się czy nie biją?
biją się.
O kurwa.
Krzywdę tego Elca.
Ale mu zajebałem, kurwa.
No my bez koda jesteśmy bezetami.
No to.
O, Skoda, kurwa, tam jest.
O chuj, bez THD.
Siódemka tutaj.
Znowu mnie podpalają do chuja!
No kurwa.
A, mam go.
O chuj tu chodzi w tej grze! Cały czas mnie palą.
O.
Chodź.
Ty, Zuza, pikujemy ich?
Nie. <laughs> Widziałem, że do mnie celujesz.
O! <laughs> Dobra.
Masz bana?
Masz bana, Rysiek?
Tak.
Dobry.
To ja czekałem za tym.
<laughs> Ja jakbym swojego zajebał, to też bym.
Dobra. Trzymajcie się, miło było.
Hu, hu, hu. Boję się tej lodówki. No i słusznie się boję, nie? Tu była w ogóle druga lodówka, która tu przyjechała, się bałem tej lodówki. No cóż, miało tak być, nie? Przecież specjalnie dropię wymagania, żeby znaleźć się w sap3r shoty, jak lodówki mnie przebijają. Masakra to jest. Pozdrowienia dla YouTube'a.
Come back, thank you. Tanrot. Why banned? So I made a video for the friend just to share memories. And there was meme that we were sharing as kids. And YouTube claimed that meme as sexual content. And they have very, very strict policy about sexual content. And so that single meme that I had was enough to delete the channel with 100,000 subscribers almost. Sadly.
Zapomniałam pomidorki zostawić. Więc nie mam pomidorków.
Trzy.
Wszystkie pomidorki poszły na obiada.
Dziękuję.
Przestań w to grać.
Co?
Przestań w to grać, bo widzę, że coś się denerwujesz.
No, jestem spokojny. Niedobrze. No i chuj jebany musiał podjechać teraz. Pierdolę to, no już myślałem nad ucieczką. Patrzyłem, żeby coś tam w mieście dać, jakieś dwie pestki, a ten...
Wow. No w sumie tak, After English, no. Ej, moderacja, proszę o zrobienie ankiety. Czy kto zakupił wot Plus? Ile osób z mojego czatu zakupiło wot Plus? No, zajebiście mi siada Alfa 500. Dobra, kończę tego streama, jak mówiłem. <coughs> Widzowie, kiedy jest finał Ligi Mistrzów? Napiszcie mi, kiedy jest finał Ligi Mistrzów, jeżeli możecie. Sam se sprawdzę. Nie wiem, myślałem, że nie mam spota. Że będę strzelał do nich bez spota. Po pierwszym strzale mogłem się spodziewać, bo gościu się odwrócił w tą stronę. Ale myślałem, że może on celuje w kogoś innego, a nie do mnie. A pierdolę, jebane gówno pierdolone w pizdę.